Witajcie. W dzisiejszym filmie powiem Wam o reiki i bioenergoterapii. Dlaczego są to metody, za którymi stoją byty demoniczne, jakie byty demoniczne stoją, dlaczego dochodzi do uzdrowień i jaka jest cena za te uzdrowienia. Kim, czym jest reiki? Reiki pochodzi z Japonii, a za nimi kryją się byty, które my nazywamy wężosmokami. Dlaczego? Ponieważ mają taki wygląd, mieszankę wężów i smoków, a raczej może dinozaurów, ponieważ dinozaury istniały, natomiast smoki tylko w legendach i byty demoniczne przybierają także wygląd smoków. W naszej przestrzeni smoki nie istnieją, natomiast na inny, w innych przestrzeniach, na innych planetach oczywiście tak. Teraz kolejna rzecz. Bioenergoterapia to także jest, pochodzi od, od wężosmoków. To jest, za tym stoją też bardzo wysokie rangą byty demoniczne. Jeden z demonów, kiedy żona odezwała się do, gdy się pojawił do wężosmoka i powiedziała mu do niego: zobacz, tak pomagacie ludziom, że oni zgłaszają się do nas, by, byśmy im pomogli. A on powiedział: tak do nas, ale przecież dobrze wiesz, że nie chodzi o pomaganie. Tak powiedział demon, który stoi za reiki i za bioenergoterapią. Dlaczego tak powiedział? Ponieważ oczywiście bytom tym zależy przede wszystkim na energii, a nie na tym, by komukolwiek pomóc. I robią to oczywiście podstępem, ponieważ coś dają, inwestują bardzo dużo czasu, najczęściej. Dlaczego? Dlatego, że wężosmoki stoją bardzo wysoko w hierarchii u szatana. Praktycznie na tej piramidzie, na której, którą możecie zobaczyć jako e, oko opatrzności, na przykład na dolarze, oni zajmują jedną trzecią pozycję od góry. Powyżej nich praktycznie już nie ma wyższych rangą bytów, które by po nich przejm- mogły przejąć jakieś, jakieś istoty. Więc mogą zainwestować dużo energii i czasu, kiedy następuje jak gdyby odbiór długu. A odbiór długu to zawsze jest pobór energii. Czasami, e, właściwie nie, nie, nie czasami. Cena najczęściej e, to jest śmierć tak naprawdę. Te byty najczęściej, jak już zaczynają pobierać energię, to najczęściej zabijają. No, może nie celowo, nie zawsze celowo to jest, ale często poprzez silny pobór energii osoby po prostu umierają. Natomiast na początku owszem może dochodzić do różnych uzdrowień i byty też dbają o to, żeby te uzdrowienia były jak gdyby rozreklamowane, żeby jak najwięcej osób się o tym dowiedziało, bo dzięki temu później mają kontrakty i energię z tych osób, które przyjdą do tych uzdrowicieli, osób zajmujących się reiki i tak dalej. Ale cena, jak już mówiłem, za to ingerencja tych bytów, przesył energii jest bardzo wysoka i problemy, jakie, z jakimi ci ludzie później będą się mierzyć, też są bardzo wysokie. Dlaczego tak wielu ludzi daje się nabrać na, na reiki, bioenergoterapię? Między innymi dlatego, że byty przejmują ciała subtelne. A ciało subtelne to jest niewcielony fragment duszy. Ciało subtelne ma, no jak ciało fizyczne, podobne ciało fizyczne ma, ale żyje w zupełnie innej przestrzeni, przestrzeni astralnej. Najczęściej jest w przestrzeni bytów. I w tej przestrzeni może być dręczona albo może być silny pobór energii z ciała subtelnego. Na przykład ciało subtelne może być zanurzone w jakiejś cieczy, do pasa na przykład. I człowiek w ciele fizycznym może odczuwać silne bóle w nogach. Czasami mogą być jakieś schorzenia, jakiś reumatyzm, jakaś grzybica i tak dalej. I człowiek nie będzie wiedział, skąd to się bierze. Żaden lekarz nie pomoże mu, ponieważ to jest choroba na tle energii, ponieważ jest duży, silny pobór z nóg, w ogóle od pasa w dół, byty akurat z niż, niższe rango pobierają z danej, z danego ciała subtelnego energię, a to jest wasze ciało subtelne. I teraz wy w ciele fizycznym odczuwacie to jako silne bóle nóg i tak dalej. Ale w momencie, kiedy pójdziecie do bioenergoterapeuty, zawierzycie się mu, czy do osoby zajmującej się reiki, to byty po prostu na mocy kontraktu przejmują to ciało subtelne z tej przestrzeni, w której ono było, zanurzone na przykład w jakiejś cieczy i przenoszą do bardzo najczęściej pozytywnej przestrzeni. Pozytywnej w tym sensie, że ta przestrzeń jest o wiele lepsza niż w tej, ta, w której było ciało subtelne wcześniej. I w, w, ty, w tej, tej nowej przestrzeni byty nie pobierają energii najczęściej, albo pobierają jej o wiele mniej. I człowiek zaczyna czuć ulgę. Często dochodzi właśnie do uzdrowienia, na przykład te problemy z nogami, jakiś reumatyzm, choroby nowotworowe na, na przykład na nogach, czasami mogą się pojawiać, mogą zniknąć. I dzięki temu ludzie zaczynają reklamować tę osobę. Nie wiedzą, że za kilka lat ten człowiek może umrzeć, jakby ty się skupią na nim i zaczną pobierać na maksa energię. Ale w tamtym momencie on już nie będzie wiedział, że co, co zaszło. Nie będzie tego już kojarzył z bioenergoterapią, nie będzie kojarzył z reiki. Nie będzie wiedział, że bo nie widzi medytacji, z kim zawarł kontrakt. On będzie myślał, że to jest po prostu następstwo jakiejś kolejnej choroby, którą, której się nabawił, albo złego odżywiania i tak dalej. Wiele ludzi, niektórzy napisali o tym książki, ale wiele ludzi nie skojarzy nigdy. Część domyśla się, że są pewne komplikacje, jak ktoś idzie do bioenergoterapeuty, na przykład księża, Kościół katolicki ostrzega. Pomimo że sam Kościół katolicki służy szatanowi, to jednak Kościół katolicki przed takimi praktykami ostrzega. I tu jest akurat słusznie, tutaj mają rację. To jest niebezpieczne, no ale Kościół katolicki też wprowadza inne zagrożenia, a przed tym już nie ostrzega. Parafrazując od Kościoła katolickiego. Więc może dochodzić do wielu uzdrowień, ponieważ byty, wężosmoki przejmują ciała subtelne i przenoszą je najczęściej do, jak zmieniają oczywiście przestrzeń, bo oni zawsze zmieniają. Czasami jest tak, że jest przejęcie i kontynuują to, ten sam pobór energii, to, to ta sama przestrzeń. Czasami może być tak, że dodadzą jeszcze więcej obciążeń i ten człowiek zaczyna się czuć jeszcze gorzej po wizycie u bioenergoterapeuty bądź osoby zajmującej się reiki, przesyłem energii reiki. Ale nie zawsze tak jest. Od czego to zależy? Od tego, czy osoba dostanie kontrakt i certyfikat. Na przykład te osoby, które idą na kurs reiki i dostają certyfikat i później tą energię starają się roznosić pomiędzy znajomych, te osoby mogą czuć się właśnie lepiej, zostaną przeniesieni do, do nowej przestrzeni. Będą czuli się lepiej, będą sami zaświadczać, że reiki pomaga. Na swoim własnym przykładem, ale jeżeli ta osoba tylko chce skorzystać z energii, a nigdy nie będzie później z niej korzystać, nie będzie roznosić kontraktów, to bardzo często tej przestrzeni nie zmienią. I wtedy do tego uzdrowienia nie musi dojść. Ale to jest bardzo ważne, że byty na ogół nie atakują osób, które tą energię dalej roznoszą. Dlaczego? Dlatego, że jakby atakowali, to nikt by tej energii dalej nie rozsyłał. I kontaktów oczywiście w związku z przesyłem energii, ponieważ byty nic nie robią za darmo. Zawsze jak coś wysyłają, coś dają, zawsze jest to na zasadzie kontraktu. Może dojść też do czegoś, co my nazywamy egzorcyzmami wyższymi rangą demonami. Mieliśmy taki przypadek, że ojciec miał masę antyków i byty, które wchodziły z antyków, bo duża część tych antyków była już skażona energią demoniczną i miały bardzo silną energię, atakowały chłopca. I tylko chłopca, nie atakowały ojca, nie, nie atakowały matki. I ojciec, powiedzieliśmy mu, że byty wchodzą z antyków i atakują chłopca, ale on nie uwierzył, bo nie chciał się pozbywać tych antyków. W końcu poszli do osoby, która miała kontrakt z wężosmokami i ten chłopiec dostał kontakt z wężosmokiem także.
I co się stało? Otóż te byty, które były niższe w ogóle rangą, które atakowały go z tych antyków, przestały go atakować. I, i ten chłopiec poczuł ulgę. Dlaczego? Dlatego, że byty przejęły jego wyższe rangą. Wężosmoki są praktycznie na szczycie hierarchii, tak jak już zresztą wspomniałem. I byty niższe rangą, nawet te wchodzące właśnie z przedmiotów, pomimo że są w przestrzeni cały czas ich energia i mogą wchodzić, przestały z niego pobierać energię. Przestały go po prostu atakować. Oczywiście to się obróci przeciwko temu chłopcu za ileś lat, kiedy on już ten dom opuści i nagle się okaże, że te byty strasznie mu kontrolują życie. W końcu mogą go zabić nawet, jak zaczną pobierać z niego na maksa energię. Ale ci rodzice po prostu woleli te antyki zachować i dać chłopcu kontrakt z wężosmokami, niż oczyścić chłopca bez kontraktu by został i wyrzucić po prostu te antyki skażone energią demoniczną. Takie czasami wybory ludzie dokonują, ale to jest ich sprawa. Nie każdy musi być mądry. Czasami ludzie potrzebują wielu wcieleń, <laughs> żeby dojść do wniosku, że na pierwszym miejscu powinno się liczyć szczęście naszych bliskich i miłość do nich, a nie przedmioty. No ale mówię, czasami ludzie zaczynają od miłości do przedmiotów. Kolejna rzecz to certyfikaty. Wszelkiego rodzaju certyfikaty w momencie, kiedy i zarówno reiki, jak i bioenergoterapii, w momencie, kiedy ktoś już ma certyfikat, to dostaje na, praktycznie na, to już jest praktycznie pewne, na dziewięćdziesiąt siedem procent dostaje kontrakt z wężosmokami. A nawet jeżeli e, ma wciąż kontrakt, nie zostanie przejęty, to może dojść do czegoś takiego, że będzie miał już kontrakty z, z dwoma, byt, dwoma frakcjami, na przykład z Draco i z bytami od Reiki, czyli wężosmokami. Ale na, najczęściej wężosmoki po prostu przejmują po poprzednich bytach demonicznych daną osobę i po prostu oni już mają kontrakt i oni mają prawo do energii tej, głównie prawo do energii z danego ciała subtelnego i duszy. Więc certyfikaty mają bardzo silną energię. Bywały takie przypadki, że ktoś, kto był po reiki, po certyfikacie, miał certyfikat kurs, gdy próbowaliśmy oczyścić go właściwie i, i on miał ten certyfikat w domu, to się okazywało, że po prostu nie dało się. Nie dało się, bo ten certyfikat emanował tak silną energią, że odurzał ciało subtelne. Ciało subtelne po prostu nie było w stanie e, nawet zobaczyć te, tego bytu, ponieważ po prostu nie widziało na oczy. Stało przed tym bytem i się pytało, z jakim bytem. I dopiero w momencie, kiedy ten certyfikat został zniszczony, dopiero można było kontynuować e, sesję i oczyszczanie z tych kontraktów. Ale tak jak mówię, certyfikaty zarówno bioenergoterapii, jak i z reiki mają bardzo silną energię. Co więcej, Jeżeli ktoś ma właśnie, mówi, że jest bioenergoterapeutą, ale ma certyfikat, to najczęściej to już ma kontrakt. I korzystanie z usług takiej osoby, nawet jeżeli wcześniej korzystała z energii źródła, ta osoba, to po certyfikacie będzie już miała kontakt z, najczęściej z wężosmokami i to, co będzie przekazywać Wam, to już będzie energia skażona i obarczona kontraktem. Wcześniej może być różnie. Po certyfikacie, jak dostaje na przykład z cechu, już jest to energia, ma certyfikat i ta energia już najczęściej jest skażona energią demoniczną. Kolejna rzecz, bardzo ważna. Jak rozpoznać osobę, która dostała w ogóle kontrakt? Czasami jest tak, że osoba, która otrzyma certyfikat, czyli też kontakt z wężosmokami, czy jest bioenergoterapeutą. U ludzi, którzy dostają kontrakt, pojawia się nad głową albo nad ciałem subtelnym, bądź nad duszą, bądź nad duszą i ciałem subtelnym kula światła. Tylko że to nie jest światło od źródła, tylko można powiedzieć, że to jest bardziej promieniowanie. I to promieniowanie jest bardzo szkodliwe. Bardzo szkodliwe na praktycznie wszystko, co jest od głowy aż do grasicy. Może uszkadzać. O tym, jakie, co wywołuje, jakie problemy ze zdrowiem wywołuje ta energia, która jest umieszczona nad głową duszy bądź ciała subtelnego, powiem w drugiej części, gdy chodzi o problemy ze zdrowiem. Natomiast ta energia też blokuje praktycznie w stu procentach czakrę korony. A czakra korony, w momencie, kiedy energia źródła przepływa przez czakrę korony, to po pierwsze macie kontakt ze źródłem. Ma, źródło może Wam podpo-, podpowiadać, może Was prowadzić. Po kontakcie, kontrakcie z wężosmokami ta czakra korony jest praktycznie zablokowana w stu procentach. Nie, nie dociera do tego, do tej czakry żadna energia źródła. Ale źród-, energia źródła ma też taką właściwość, że twarz osoby jest pozytywna. Im wie-, bardziej otwarta jest czakra korony, tym twarz osoby, która ma otwartą czakrę korony, jest pozytywniejsza. Dlatego też u kobiet twarze z-, na ogół są pozytywniejsze niż u mężczyzn. Dlaczego? Że, dlatego, że kobiety nie mają aż tak mocno blokowanej czakry korony. E, I też u kobiet jest mocn-, mocniej, zdecydowanie mocniej rozwinięta intuicja, właśnie za sprawą czakry korony. W momencie, kiedy ktoś dostanie, ktoś dostanie kontrakt z wężosmokami, czakra korony staje się zablokowana na amen. I twarz zaczyna się zmieniać. Zmienia się na posągową, praktycznie bez wyrazu. I jeden z przykładów, o którym osoby, które wielokrotnie pytaliście, jest Bruno Gröning. Spójrzcie na jego twarz, wyszukajcie na Google grafikę, jak wyglądała jego twarz i co miał na, także na na tarczycy, bo miał guza. I ten guz między innymi właśnie wynikał z tej kuli promieniowania nad głową, ponieważ to jest jeden z częstych problemów w momencie, kiedy, który pojawia się po latach, właśnie od tego promieniowania tej energii nad głową. Kolejna rzecz to są przedmioty rytualne. Przedmioty rytualne. Wiele osób nie jest świadomych, że w momencie, kiedy przyjmie energię reiki, chociaż raz, na przykład przez telefon, ktoś zadzwoni i powie, że będzie wysyłał energię reiki na łóżku, to to łóżko byty przejmą. Przejmą i czasami po jednym takim wysy- wysyle energii byty przejmują łóżko i to łóżko zaczyna z was pobierać trzydzieści procent energii. W momencie, kiedy na nim śpicie. Przyjęliście odrobinę energii, a później przez cały okres, kiedy na tym łóżku śpicie, cały czas będziecie tracić energię i nie wiecie, dlaczego po zabiegu tym reiki zaczynacie e, czuć się gorzej, śpiąc na własnym łóżku. To jest cena za przyjmowanie energii od bytów. Kolejna rzecz, jak wyglądają wężosmoki. Wężosmoki wyglądają w ten sposób, że e, mogą się różnić kolorami, mogą się różnić ilością głów, najczęściej mają jedną głowę, ale są też podfrakcje wężosmoków, które mają na przykład więcej niż jedną głowę, ale na ogół one przypominają nieco w ogóle dinozaury roślinożerne, te, które mają długie szyje i chodzą na, właśnie na czterech łapach, nie, nie podnoszą się do góry na tych tylnych łapach. E, mają cienkie głowy, o wiele cieńsze niż te dinozaury roślinożerne, które być może widzieliście na filmach Stevena Spielberga, i e, głowy zakończone głową węża, natomiast tułów jest bardziej właśnie, e, ma krótsze nogi niż u tych e, dinozaurów roślinożernych, jakie widzieliście na pewno w filmach, na przykład właśnie Stevena Spielberga, czy na jakichś ilustracjach. Bardzo podobne i mają różne kolory. Najczęściej to jest ciemnozielony kolor, ale bywają też czerwone, to są wyższe rangą byty demoniczne, bywają byty, które mają jakąś koronę na głowie, no i bywają takie, które jeszcze wyższe rangą, które mają więcej niż jedną głowę. Zresztą na przykład jedna ze statuły, jedna z posągów Buddy, za Buddą stoi właśnie wężosmok, który ma siedem głów. Możecie wyszukać. Dlaczego akurat? Ponieważ ta frakcja właśnie przejęła Buddę i go prowadziła i zakładała całą, całą tą religię, buddyzm. Właśnie ta frakcja. Dobrze. I teraz jakie problemy ze zdrowiem wynikają z przyjęcia kontraktu, czy energii w ogóle, bo to nie tylko, nie wystarczy, nie trzeba po prostu skończyć kursu, dostać certyfikat. Wystarczy przyjąć energię od wężosmoków i dostaje się na ogół kontrakt bądź kulę światła, kulę promieniowania nad głowę, nad duszę i na ciało subtelne. Najczęściej, chociaż czasami zdarza się, że jest tylko kula światła nad głową przy ciele subtelnym.